Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale CryptoMining, tu Piotr Grad z tej strony. Dzisiaj y, kolejny filmik dostępne airdropy. Dzisiaj trochę z innej beczki, bo parę osób mi się już pytało, co i jak, i jeżeli chodzi z tym airdropem, co dostaliśmy od y, Maiar, czyli E G, chodzi o Elronda, czyli E G L D. Y, czyli cho-, zaraz Wam pokażę, y, co i jak. Był o, wcześniej, kawał czasu temu artykuł u nas, y, o tym portfelu Maiar, Maiar, który możecie sobie też ściągnąć i, i zacząć tam działać, jeżeli komuś się podoba. Link będzie pod filmikiem, a także Wam pokażę teraz mniej więcej, o co chodziło z tym airdropem. Yy, też zamieszczałem na Facebooku, yy, jak to będzie rozprowadzane, że to był cały P D F. Z, yy, M E X był zatrzymanie E G L D, czyli Elronda, na właśnie na portfelach prywatnych. Wiem, ktoś do mnie pisał, że pokazuje mu, że trzymał na Trust Wallecie i pokazuje mu, że się należy ten, y, airdrop, tylko nie, nie, nie wiem, jak go dokładnie powiem wam, jak go odebrać, bo jeżeli by teraz przy pomocy seedów chciał ściągać portfel, to portfele, y, na przykład jak Ma-, Maiar czy tam na Elronda potrzebują dwadzieścia cztery seedy, a, a ten z Trust Walleta ma dwanaście. Czy przy pomocy Keystore, y, dałoby się, y, to ściągnąć? Nie wiem. Y, także też jest, jeżeli ktoś by chciał właśnie wchodzić w to, to, to portfel ściągnie, ściągnąć wystarczy właśnie podać numer telefonu, tutaj potwierdzić i, i macie sobie portfel. Poza tym, y, zaraz przejdziemy tutaj. Tu, a, tu była rozpiska. Posiadacze E G L D dziesięć procent odblokowania po jednym miesiącu i dziewięćdziesiąt procent tego jest zablokowane na jeden rok, a następnie zwolnienie liniowe w ciągu najbliższych sześciu miesięcy piętnaście procent miesięcznie, możliwość zablokowania nagród M E X, L K M E X na dwanaście miesięcy, otrzymać podwójną A P, żeby otrzymać podwójne A P R. M E X zostanie wydany po dwunastu miesiącach w, w ciągu sześciu miesięcy siedemnaście procent przez pierwsze cztery miesiące i szesnaście procent poprzez ostatnie dwa miesiące. Opłaty swapu zero przecinek trzy. I no i zaraz przejdziemy, o co mniej więcej chodziło w tym airdropie. Jeżeli mamy portfel Ma-, e, Maiar już, widzicie, patrzcie, tutaj jest, y, Maiar Exchange. Wystarczy teraz Connect, wybrać właśnie Ledger, Elrond Web Wallet i Maiar, y, lub Maiar App. Ja mam Maiar App, czyli tutaj. I teraz wchodzę przez portfel Zaraz wam pokażę, o co mi więcej chodzi. Gdzieś to sobie przygotowałem. Tak. I tu jak już jestem na portfelu na telefonie, na... i wchodzę tutaj, jak jest ten trybik, trzeba w ten trybik sobie wejść. I później tutaj Wallet Connect. Wystarczy teraz tutaj kliknąć Wallet Connect. I teraz na tym exchange'u tutaj właśnie nam się pokazuje i od razu pokaże nam się, żeby zeskanować, zeskanować ten portfel. Ja już zaraz sobie to zrobię. Chwilunia, już jestem właśnie na tym Connect Wallet. Scan Q R code, robię ten właśnie sobie skan. I tutaj na aplikacji trzeba po prostu kliknąć sobie Approve. Klikam Approve i już, i już jestem. I teraz nie wyłączamy telefonu. Pamiętajcie, nie wyłączacie, musicie mieć telefon przy boku. Bo na przykład wszelkie transakcje, jeżeli na przykład ktoś będzie tam farmił tego Mexa, czy, czy wrzuca właśnie z tego na ten airdrop, to trzeba mieć ten portfel odpalony, bo będziemy na portfelu zatwierdzać transakcje. Nie tutaj bezpośrednio na stronie. Tutaj dostaliśmy po prostu akces na stronę. Mamy tu stronę domową, mamy tu swapa, gdzie możemy wymieniać. Na razie jest parę, dosłownie na razie parę kryptowalut, bo to jest świeżynka, jeżeli chodzi dla L-Lorda, jeżeli chodzi MAIAR Exchange. Liquidity, czyli na razie y, są, tu, tu dodajemy Add Liquidity i aktywne pule, jakie są. I tu farmy. I widzicie, ja dostałem tam dwanaście tysięcy tych mexów. Naprawdę niedużo posiadałem tego E G L D, dosłownie ćwiartkę. Kiedyś sobie tak kupiłem i leżała. Wiem, że E G L D wyskoczył dość sporo, ale ten token właśnie M E X jest jeszcze tani, także jeżeli kogoś by kusiło, nie namawiam, bo nie jestem poradnią inwestycyjną, to yy, M E X jest, tak jak mówię, jest taniutki i wystarczy mieć trochę E G L D i można sporą ilość tego M E X-a zakupić i sobie działać. Ale powiedzmy teraz o tym M E X-ie, który dostaliśmy z airdropa. Po prostu y, on będzie tutaj, tylko trzeba widzicie, E G L D M E X M E X. I on całkowicie troszkę inaczej wygląda, bo on jest zamrożony dla nas. I żeby go odmrozić, trzeba też dodatkowo sobie po prostu farmić. I to, co już nam wyfarmi, będziemy mogli sobie wypłacać. Yy, minimum musi wyfarmić pięć, na pięć dolarów, żeby to wypłacić. Yy, a żeby odstejkować, to też jest jakiś yy, czas na odstejkowanie. A withdraw, żeby to czterdzieści pięć godzin mi zostało. Ale ja nie będę tego wypłacał, po prostu nie chcę, to działa. Nawet jeszcze sobie tych meksów dokupiłem i wrzuciłem tutaj yy, w sam staking. Obecnie już yy, pięćset dwadzieścia A P R jest w ciągu yy, na rok czasu, a tu już też spada, bo mówię, bardzo dużo ludzi wchodzi, dlatego też cena tego Elroda idzie do góry, bo po prostu znika z giełd, jest skupowany. Zaraz zobaczycie na analityki i nie ma co się dziwić, jak odpalili tego Dexa na Elrodzie, to zaczyna wszystko liquidity tutaj nam rosnąć i, i wolumeny. Pule, w pulach też przybywa, już jest tutaj, wczoraj było poniżej jednego miliarda, to dzisiaj już jest jeden miliard dwieście dwadzieścia milionów siedemset trzydzieści trzy tysiące. Czyli rośnie, jeżeli chodzi o E G L D M E X, E G L D U S D, czterysta osiemdziesiąt milionów już jest. Tak jest w analityce. Tokeny <coughs> E G L D, M E X i U S D C. Na pewno będą dochodzić nowe farmy, coś w tym stylu. To jest fajne, bo to z airdropu możemy sobie wrzucić, tylko potrzebujemy po prostu E G L D, żeby sobie to wrzucić właśnie w farmienie. Jeżeli ktoś nie załapał się na właśnie na ten, to może, może sobie spróbować, jak ma trochę E G L D, sobie zamienić na Mexa tutaj, połączyć portfel tak jak pokazywałem i, i, i po prostu rzucić sobie Mexa, bo coś czuję, że on może fajnie nam wyskoczyć. Właśnie weźmy jeszcze raz w analitykę. Mm, tokeny. M E X. M E X. To jest mój świe-, świeża, świeży temat na, dla price i wiecie, to jest dopiero początek, dopiero od tygodnia nam pokazuje week i jest week. Tutaj mieliśmy cenę zero, nawet zero trzynaście, teraz już jest zero szesnaście, także rośnie, czternaście procent już urósł. Yy, liquidity też jego, jak to można powiedzieć, rośnie samego Mexa. Także bardzo fajnie. Ogólnie, co mogę jeszcze powiedzieć? Yy, no fajnie kopię, bo ja to już niecałe dwie doby minęło. Mówię, tak jak mówię, nie miałem dużo, czyli na to wychodzi, że miałem około dwudziestu dolarów w tym Mexie dostałem i dwadzieścia w E G L D dorzuciłem. I mi już to w ciągu półtorej, trochę więcej niż półtora dnia, już trzy sześćdziesiąt cztery. Tutaj samego Mexa dokupiłem dosłownie za, yy, no trochę taniej, bo on poszedł do góry. Yy, było około czterdzieści dolarów chyba zakupione i to dało mi trzydzieści cztery tysiące sztuk, co już wzrosło na pięćdziesiąt pięć dolarów. No i fajnie kopię, bo już pięćset dziewięćdziesiąt cztery yy, Mexy mi nakopało w tym pulu samym, gdzie jest tylko kopanie Mexa.
Także fajna sprawa, zapraszam, jeżeli jest ktoś chętny. Ogólnie też e, mail, mail, Maiar App ma taką promocję, że jeżeli ktoś wejdzie na przykład za dwieście, dwieście dolarów, dostaje dziesięć, dziesięć dolarów, tak jakby takiego cashbacku chyba w E G L D, tak mi się wydaje. Także takie pięć procent ekstra. I można polecać przy okazji, dodatkowo można ewentualnie zarabiać, jeżeli ktoś reflektuje, to polecać. Także oni się będą rozwijać, moim zdaniem. Elrond cały. Zasoby, technologia. Gdzieś tutaj jeszcze byłem. Tak. Będą launchpady. To jest właśnie fajne. Gdzie tu były exchange, export, wallety. I właśnie nie wiem, musielibyście spróbować, jeżeli trzymacie. Aj, dobra, access, create wallet. Yy, nie, chodziło mi o dostępne wallety. O, to, a tu jest jakiś nowy tworzę. Nie chcę tworzyć nowego walletu. Create wallet, access, access, existing. A, to tutaj. Przepraszam bardzo. Keystore. Yy, to przez klucze prywatne możemy. Przez Ledgera. P E M y, to jest select site. Drag, drag and drop your keystore. Czyli też klucze jakbyśmy tutaj. Czyli można spróbować przez to i przez to, jeżeli trzymaliście gdzieś indziej poza y, Elronda, poza Maiar lub, y, lub, lub, lub y, tym portfelem Elronda typowym, który jest, byliśmy tam przed chwilą. Tutaj Create Wallet właśnie. To jest typowy portfel Elronda. Drugim portfelem jest Maiar i tak jak widzieliście tutaj przez ten y, y, przez ten Access Existing Wallet, to przez Maiar, P E M, czyli przez klucze prywatne, możecie spróbować to. Jeżeli trzymaliście na przykład na Trust Wallecie, czy gdzieś indziej tego Elronda, na portfelach prywatnych, to może załapaliście się na, te, na tego airdropa, nie jestem pewien. A kto się załapał, to gratulacje. I myślę, że będzie fajnie właśnie z tym Mexem. Świeżynka, na razie dostępna tylko właśnie tutaj. No i tania. Także tyle z mojej strony. Wszelkie linki do Maiar App będą pod spodem, do Maiar Exchange też dam pod spodem. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam bardzo.
Także tyle na dzisiaj. Trochę z innej beczki ten, ten filmik, dostępne airdropy, bo to był airdrop, ale sporo ludzi nie wie, jak go dokładnie odebrać, żeby go później w przyszłości odebrać. Tak jak mówię jeszcze raz, trzeba go to wrzucić w farmienie, od razu wam będzie to zarabiać i przy okazji yy, z czasem będą odblokowane te części, które i tak wyście dodatkowo też zamrozili. Jeżeli będzie dobra cena, to będziecie sobie sprzedawać. Także tyle z mojej strony. Trzymajcie się, cześć!